Już pierwszy cesarz chiński, Qin Shi Huangdi, w 213 roku przed Chrystusem nakazał spalić wszystkie książki historyczne w swoim wielkim państwie z tą samą myślą, z którą będą nawracali do tej idei wszyscy kolejni zwolennicy rugowania historii z programów nauczania, ograniczania refleksji historycznej w kulturze masowej, czy jej prymitywizowania, z tą intencją, żeby nie było z czym porównać dnia dzisiejszego, żeby chwila obecna była absolutem. Jeżeli nie mamy z czym w ogóle porównać rządów Donalda Tuska, Bronisława Komorowskiego, to wtedy możemy uwierzyć na ich słowo, czy na słowo usłużnej propagandy nagradzanej wysokimi orderami państwowymi za tę usłużność, że to jest najlepsze 25-lecie. Możemy w to uwierzyć, jeżeli nie mamy pojęcia o tym, jak wyglądały poprzednie 25-lecia. Dlatego właśnie historia jest bardzo niebezpiecznym, powiedziałbym, układem odniesienia, bardzo nieładne sformułowanie, ale nie chcę użyć sformułowania narzędziem, instrumentem. Jest układem odniesienia jedynym realnym, jakim dysponujemy dla oceny dnia dzisiejszego, bo nie wiemy, jaka będzie przyszłość. Nie możemy powiedzieć, dokąd Polska zmierza, bo niezbadane są ścieżki opatrzności, ale skąd Polska szła, jakimi torami i jak jej służono, jak jej przeszkadzano, jak ją zdradzano, w imię jakich interesów, jakich, powiedziałbym, antywartości rezygnowano z polskości, to możemy sprawdzić i porównać ze stanem dnia dzisiejszego, ocenić dzień dzisiejszy i zastanowić się, czy jest to rzeczywiście najlepsza władza, czy jest to najlepszy dzień, czy też zdecydować się na wersję krytyczną tej oceny dnia dzisiejszego. Mówię o tym także dlatego, że ci, którzy pełne usta mają apeli o spojrzenie krytyczne, to słowo krytycyzm jest odmieniane na wszelkie sposoby, jednocześnie wykazują się niezwykle małą odwagą cywilną w zakresie dnia dzisiejszego. Nie są w stanie skrytykować władzy obecnej, są w stanie krytykować tylko przeszłość, odrzucić ją jednym hasłem, hasłem świętej pamięci nieżyjącego już Tadeusza Mazowieckiego, który powiedział, zredukował polską przeszłość do hasła polskie piekło, czy no właśnie do tego jeszcze bardziej drastycznego sformułowania z eseju Donalda Tuska wydrukowanego w Znaku w 1987 roku, iż polskość to nienormalność. Cała przeszła polskość. Teraz nareszcie pod rządami Donalda Tuska mamy normalność, prawda? Otóż sprawdzić, czy to jest normalność, Czy rzeczywiście wcześniej było tylko polskie piekło, a teraz jest dopiero ład i spokój? Możemy tylko przez porównanie historii z dniem dzisiejszym. I historia jest tutaj sędzią surowym i sprawiedliwym, jeśli poznamy ją dobrze, jeśli chcemy ją poznać. To jest jej niebezpieczny dla rządzących, dla każdych rządzących ładunek.